Dzień, dob- <clears throat> Dzień dobry, z tej strony Pocket. Dzisiaj kolejny unboxing. Tym razem dwóch gier. Są to gry na konsolę PlayStation trzy. Sonic Generations i Sonic Unleashed. Okładka tak się prezentuje. Znaczy tył, a tutaj okładka w ten sposób. Na Sonic Unleashed mamy Sonika na jednej połowie, na drugiej połowie jego jeżołakową część. I tak tutaj wygląda segmenty dzienne i segmenty nocne. I przekonajmy się, jak to wygląda w środku. Okej. Okej, przekonajmy się, jak to w środku wygląda. W środku mamy grę papierową i papierową instrukcję Generations. W sumie tam dawno nie widziałem papierowej instrukcji w pudełku, więc fajnie. I tutaj Sonic Unleashed. Płyta o, taka, co według mnie fajnie wygląda. I sama instrukcja. O! Sega Superstars Tennis. Tak się prezentuje instrukcja. I dla porównania zobaczcie. I tak to się przedstawiają te gry. Dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie do następnych filmów. Na razie, cześć, pa pa.